Przy drodze siedział samotnie stary człowiek, kiedy nagle przeszła tamtędy młoda kobieta i zatrzymała się, by z nim porozmawiać. Przepraszam, proszę pana, czy mógłby mi pan dać kawałek swojego chleba? Starzec uśmiechnął się i powiedział: Oczywiście, córko, jeśli jesteś głodna, jedz, nie odmówię ci. Dziewczyna podziękowała i usiadła obok niego. Zapytała: Dlaczego je pan tutaj sam? Starzec odpowiedział łagodnie: Przyjechałem ze wsi, miałem ważne sprawy w mieście. Kiedy zapadł zmrok, poczułem głód. Kupiłem chleb, ale nie mogę zjeść wszystkiego. Chcę zostawić trochę dla mojego wnuka. Dziewczyna zapytała ze zdziwieniem: Dla pana wnuka? Starzec skinął głową i powiedział: Tak, chodzi do szkoły średniej. Potrzebuje komputera. Mówi, że bez niego nie może się uczyć. Przyjechałem kupić komputer. Dziewczyna zapytała delikatnie: Czy ma pan wystarczająco pieniędzy? Starzec westchnął i powiedział: Mam tylko zero dolarów. Oszczędzałem przez osiem miesięcy, ale tutaj odkryłem, że najtańszy komputer kosztuje ponad tysiąc. Na te słowa oczy dziewczyny napełniły się łzami. Zapytała: A gdzie są pana dzieci? Dlaczego panu nie pomagają? Ze łzami w oczach starzec powiedział: Moja żona i mój syn już nie żyją. Mój syn był taksówkarzem. Pewnego dnia podczas długiej podróży zginął w wypadku. Teraz jesteśmy tylko ja i mój wnuk. Dziewczyna milczała przez chwilę, po czym cicho powiedziała: Jest pan naprawdę wspaniałym dziadkiem. Wychował pan chłopca sam i teraz walczy o jego przyszłość. Zwróciła się do swojego asystenta. Czy mamy jakąś gotówkę? Gdy asystent potwierdził, wyjęła pieniądze i próbowała je przekazać starcowi. On się cofnął i powiedział: Córko, nawet się nie znamy. Nie mogę tego przyjąć. Dziewczyna odpowiedziała: Proszę pana, tak jak pan podzielił się ze mną chlebem, ja też chcę panu pomóc. Jest pan jak dziadek dla mnie. Mój dziadek również zginął w wypadku, gdy byłam dzieckiem. Kiedy pana słuchałam, znów poczułam tę miłość. Te pieniądze nic dla mnie nie znaczą. Mam hotel, pana wnuk ma potencjał, a jego marzenie związane jest z pańskim poświęceniem. Proszę, weźcie je i kupcie komputer. Drżącymi rękami starzec wziął pieniądze i zaczął płakać. Dziewczyna ujęła jego dłoń i powiedziała: Dzisiejszą noc proszę spędzić w moim hotelu. Jutro rano pójdziemy razem kupić komputer. Starzec, stawiając drżące kroki, poszedł z nią. Przyjaciele, jeśli poruszyło was zachowanie tej dziewczyny, polubcie film i zostawcie czerwone serce w komentarzach. Ja.